Dzień dobry kochani, witamy się ja i Dominik z wami w ten sobotni poranek zimowy, chociaż tutaj mniej, nie? U nas w Bolesławcu było więcej.
Tak, to jakby cieplej, bo tu jednak już nie ma śniegu.
No tu nie ma śniegu, no ale nieważne. <laughs> Jest 10 rano, musieliśmy się zerwać z łóżka i szybko szykować, żeby zawieźć dzieci do cioci Klaudii, bo my jedziemy właśnie teraz do stolarza, bo ostatnio dostaliśmy projekt, pokażemy wam później, <laughs> jak ten projekt wygląda. Dostaliśmy od niego projekt, ale ja chcę zobaczyć próbki, wiecie, jakie kolory on tam dał i tak dalej, bo na projekcie to wiecie, mogę sprawdzić rozmieszczenie, jak to wygląda, ułożenie i tak dalej, ale chciałabym na żywo zobaczyć właśnie blat i szafki. No, więc właśnie jedziemy zobaczyć. Jestem ciekawa, bo tak naprawdę jeszcze nie jesteśmy zdecydowani. To już Domin już jest. Domin jest zdecydowany, że bierze od stolarza. Mnie jeszcze musi przekonać <laughs> ten pan, stolarz. No i może wydajcie znać, czy macie kuchnię od stolarza i czy jesteście zadowoleni. Ja wiem, że to wszystko zależy od tego, od jakiego stolarza, bo jedni pewnie będą zadowoleni, bo mieli super stolarza, a drudzy nie będą zadowoleni, bo mieli beznadziejnego <laughs> stolarza. Więc wiem, że to zależy, no ale po prostu dajcie mi znać. My mamy kogoś z polecenia, więc wierzę, że jest dobrze. Nie?
Tak.
A sunny day, but it's cold outside. It tingles in my heart. Breathing air that clears my mind. I'm all for a good start. I hear those jingle bells, people singing about love.
Teraz tak szybko robi się ciemno, że chwilę w domu posiedzieliśmy i już jest ciemno, noc właściwie. A, fajnie, fajnie. Ale światło. Lubię, lubię, mimo wszystko lubię te długie wieczory. <laughs> No, oczywiście te długie wieczory prędzej czy później mi się znudzą i już będę miała ich dosyć, ale na razie <laughs> jest fajnie. Szczególnie, że idzie grudzień, więc wiecie, no to jest taki magiczny, piękny czas dla mnie. Uwielbiam grudzień, ale najbardziej, tak szczerze mówiąc, żyję w trochę takim zawieszeniu, bo ja się nie mogę doczekać grudnia za rok i nie potrafię się cieszyć jeszcze tak tym grudniem. Ale myślę, że <laughs> wiecie, przyjdzie to do mnie tak jeszcze bardziej 1 grudnia, bo już czuję te święta, ale myślę, że dojdzie bardziej później. No, teraz muszę jechać do sklepu. Też chciałam pojechać do Pepco, zobaczyć za świątecznymi ozdobami, aczkolwiek wątpię, że coś będzie, dlatego że teraz była ta promocja 3 za 2 czy coś takiego, więc może być różnie, szczególnie, że jest sobota, wieczór, <laughs> znaczy wieczór, no 17, ale tak. No, zobaczymy.
It feels like I'm a kid, like I'm forever young. And that's why I wanna sing about the Christmas on its way. A reason to hang around and celebrate this day. Everyone's smiling and it's snowing. It's the time of year again. I'm happy you're here. My winter
Biedne dziecko, o Jezu. Jaka biedna. Tata, weź ją do spania. Tak. <laughs> No zdecydowanie, zdecydowanie. Nie czuję tego tak jak wiecie, jak u siebie, tej chęci kupowania rzeczy po prostu, bo co? Bo nie mam co dekorować. W sensie, wiecie, ja mam świąteczne rzeczy i ja nimi udekoruję teraz <laughs> w domu rodziców. Ale po prostu, no nie u siebie to tak, nie wiem, nie mam weny. Wiem, że co innego będzie pasować do domu moich rodziców, ale co innego będzie pasować do naszego, więc z niecierpliwością na większe zakupy świąteczne czekam w przyszłym roku. Zdecydowanie. <laughs> Więc nie mogę się doczekać. No ale kupiłam takie zakręcone rurki dzieciakom, bo mają fazę na zakręcone rurki, uwielbiają, więc świąteczne. I kapcie, bo ostatnio kupiłam takie kapcie, dokładnie takie same Klarze i Mila jej kradnie, więc no. Więc teraz będzie miała dziewczyna swoje. No, Domin w sumie mogłoby cię tu nie być.
No w sumie.
<laughs> Czekaj, chciałam ustawić tą kamerę jakoś, tak żeby było nas widać, ale nie aż tak wysoko. No, przyszliśmy tutaj pogadać o naszym <laughs> projekcie kuchni, nie? Jak wrażenia i tak dalej. Więc jak wrażenia, Domino?
No wrażenia bardzo, bardzo pozytywne na pewno.
No bo my mieliśmy dzisiaj pójść tylko zobaczyć właśnie te fronty i blat, żeby próbki zobaczyć po prostu, bo dostaliśmy tylko projekt, widzieliśmy projekt, ale wiecie jak to jest na komputerze.
Blat.
Lepiej zobaczyć na żywo. No i właśnie byliśmy zobaczyć, ale oprócz tego jeszcze tam nam pan, wiesz, pokazał rozwiązania, jakie są u nas w kuchni zastosowane, jak to... <laughs> Klara. Dobrze, że jesteś podobna do taty, to co za różnica, czy tata, czy Klara.
<laughs>
Jakie rozwiązania też zastosował u nas i tak dalej, nie? I bardziej się do tego przekonałam. Tak jak mówiłam, jak jechaliśmy, to nie byłam przekonana, ale się przekonałam. Szczególnie, że tam u niego w biurze była ekspozycja też, nie?
Tak, no i tam właśnie pokazał nam właśnie co też użyję w naszej kuchni.
Pokazane jak to ten... Tak. Właśnie ja chciałam zrobić coś takiego, że pokażę wam, nie? My tam na końcu mamy przy oknie, chciałam wnękę, pustą wnękę, żeby tam nic nie było, tylko szafka wisząca.
Bo chciałam tam postawić ekspres. Ale ten pan zrobił coś takiego, że właśnie mamy tam szafkę normalnie otwieraną i tam się wysuwa taka szuflada i tam jest ekspres. Pan powiedział ekspres albo Thermomix, a ja sobie pomyślałam, nie będę Thermomixa ukrywać, przecież <laughs> Thermomix będzie miał swoje specjalne miejsce na blacie.
Taka półeczka.
Więc przekonał mnie tym, że to tak fajnie wyjeżdżało i takie schowany ten ekspres, tak fajnie.
<laughs>
Wow, ale mega.
No. Plus do tego nad tym, no mega tatuaż, tak.
Ale mega tatuaż.
Zaraz sobie zrobię tu dziarkę. Do tego właśnie te półeczki były jeszcze na górze, nie? Nad tym. To też można tam poustawiać kubki, kawę, herbatę, coś takiego.
A, tak, no.
Więc mnóstwo miejsca do przechowywania i mi się bardzo podobało.
No tak, bo w sumie i tak jechaliśmy z samym zamysłem, że mamy tylko i wyłącznie oglądać właśnie fronty.
Mi też się bardzo podobało.
A ty nie widziałaś. <laughs>
Nie no, mi się podobało cioci Klaudii.
A, u cioci Klaudii się podobało.
No. Że właśnie mieliśmy same fronty zobaczyć, te kolory, jak to będzie wyglądać, zamówić próbki i tyle.
Tak. No.
No, a jak się właśnie już rozgadaliśmy, coś tam zaczęliśmy rozmawiać właśnie o tym wszystkim, no to właśnie już ten.
Pan mnie przekonał po prostu. <laughs> Czuł, że musi mnie przekonać.
Chyba tak.
Nie? I mnie przekonał. Też nie czułam takiego czegoś, że on nas, nie wiem, pogania, wygania, czy nie chce z nami gadać, tylko właśnie miałam wręcz wrażenie, że on gada, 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 ja chcę wyjść.
<laughs>
<laughs> I nie wiedziałam, jak skończyć, jak, wiecie, zrobić, żeby wyjść. No więc super, mega. Jesteśmy zadowoleni, nie?
No, mega.
I co najlepsze w tym wszystkim, to jest to, że ta kuchnia nie jest droższa od Ikei, a wręcz jest tańsza od Ikei.
Tak.
To jest najlepsze, nie? Że mamy tam, bo on cenowo wychodzi tak samo, co w Ikei, ale my od stolarza mamy więcej mebli. Więcej mebli, więc wychodzi taniej. <laughs> Niewiele, ale ten, no ale to jest zupełnie, jak on pokazał.
No, ja to wszystko widziałam.
Nic nie widziałam, ale kłamczucha rośnie, nos ci rośnie. <laughs> Nic nie widziałaś.
Widziałam.
Chyba projekt widziałaś. No ale jak pan jeszcze nam pokazał fronty, nie? Jak one wyglądają, jakie są ciężkie i takie porządne.
No. Tak, tak.
Zupełnie co innego niż...
Porządne, czyli a i czemu są.
Bo mają dobrą jakość.
To właśnie było to, że jednak gdzieś w tych no, sieciówkach to jednak macie ten taki właśnie załóżmy jeden kolor, czy tam trzy kolory danego frontu, a tutaj było tych kolorów nie wiem ile, dużo, 100.
Mhm. No. No tych frontów, co my robiliśmy w Ikei, to jest tylko ten, co my robiliśmy, co mieliśmy w mieszkaniu i ten, co taki szary jeszcze, nie?
No, no, no.
Ale no to zupełnie inna jakość wykonania i tak dalej, naprawdę jestem taka, wiecie, dzisiaj podjarana tym, cały czas o tym myślę i tak sobie wyobrażam to gotowanie w tej kuchni.
Tak. No.
Nie mogę się doczekać.
Ja
No, właśnie.
A jeszcze co...
też.
Ta, no ja specjalne miejsce zrobiłam dla dzieci do gotowania, a jak projektowaliśmy tą kuchnię. No, ale pan mnie tylko dołował, mówiąc, no to co, że jak co, to umawiamy się na kwiecień. <laughs>
<laughs>
Ja wiem, że to tak wyjdzie, że w
Tata, patrz, tam chodzi na czworaka.
No widzę.
kwietniu będzie kuchnia. Bo on mógłby wcześniej, ale my nie możemy wcześniej, bo wcześniej no, nie będziemy mieć zrobionych innych rzeczy, ale jak jest teraz listopad, ja sobie myślę, że o, w styczniu dostaniemy klucze, o, jak fajnie. Wiadomo, może się jeszcze przesunąć różne rzeczy, ale wiecie, no zakładamy, że w styczniu dostaniemy te klucze. Więc nawet jakbyśmy w lutym dostali, to i tak do lutego jest jeszcze bliziutko, nie? Ale jak sobie myślisz, że w kwiecień, ale jak myślicie sobie o
Ale to dziwne.
Znaczy, on sobie powiedział, że
kwietniu, to tak już...
Tutaj jest kolejna
tak marzec, kwiecień.
No, ale to i tak tak
tęcza.
No, więc...
daleko brzmi.
Kolejna tęcza na brzuchu, kolejna tęcza na brzuchu.
Nie mogę się doczekać, ja już chcę mieć tą kuchnię. No jest piękna.
No.
No, ja tutaj powrzucam obrazki, więc...
Piękna, piękna jak mama.
O, <laughs> moja kochana córeczka. Dziękuję. No.
Ty taki
Już niedługo.
No.
fajny.
Ale najpierw trzeba jeszcze inne rzeczy, nie ogarnąć. Kuchnię, łazienkę. Ja nie umiem ogarnąć tej łazienki. Ja nie wiem, co ja tam chcę.
Ja wiem.
Co?
<laughs>
Prysznic, wannę, <laughs> to wiem, kibelek, zmywarkę.
Kwiatki.
O, kwiatki. To tata musi kupić. No.
No.
Świeczki. <laughs> Tak.
Będziemy robić sobie
I koniecznie płyn do mycia.
spa?
Tak.
Płyn do mycia z Pusheena.
Tarusia.
Patrz. O, śnieg!
To.
No, dotknij, zobacz. <laughs> Fajne? To jest śnieg, zimny jest śnieg, co nie?
Tata.
Ptaszki. Słyszysz ptaszki? Tutaj był ptaszek przed chwilą, bo się trzęsie jarzębina. <laughs> Co, gwiazda?
Mama!
Co? Śnieg!
Tata.
Śnieg!
Tata.
Śnieg! <laughs> Podoba ci się?
Mama.
Wonderland. I'm walking around making small talk with people that pass me by. I share a laugh, it gives me joy that everyone's having a good, good time. I hear those jingle bells, people singing about love. It feels like I'm a kid, like I'm forever young. And that's why I want to sing The Christmas on its way. A reason to hang
Jechaliśmy właśnie na naszą budowę, jest tam z tyłu, żeby sprawdzić, jak będzie ta kuchnia wyglądała. Tak, wiecie, wizualnie ile miejsca zabierze, bo ja zabieram trochę salonu, więc chcę zobaczyć, jak dużo. I czy możemy zrobić tak, jak stolarz nam wymyślił, czy zrobić jednak krótszą.
around and celebrate this day. Everyone's smiling and it's snowing. It's the time of year again. I'm happy you're here, my winter wonderland. No, it's the time of year, winter wonderland. My winter wonderland. It's the time of year, my winter wonderland, my winter wonderland. I wanna sing about the Christmas on its way. A reason to hang around and celebrate
Wszystko sprawdzone, a teraz i ustalone też. <laughs> A teraz jem makrelę i Mila też uwielbia i to jest problem, bo ona, co? No wiecie, ma ości, więc muszę je wybierać, no ale fajnie, że dziewczyna lubi takie rzeczy.
this day. Everyone's smiling and it's snowing. It's the time of year again. I'm happy you're here, my winter wonderland. Oh, my winter wonderland. Oh, my winter wonderland.
A, nos mi zamarzł. <laughs> A tobie? Czy to tylko mi?
Jeszcze nie, jeszcze nie.
A tak fajnie zimowo już jest. Nie widać aż tak, ale ja widzę. Tam wszędzie dachy pokryte śnieżkiem, bo nie śniegiem, tylko takim śnieżkiem. <laughs> No fajnie jest.
Już masz tę białą trawę.
No.
Ten.
No, ładne ten kolor.
Tak, pewnie. Ta ręka. Ten, no i chyba patrzyłem jeszcze na ten i na ten ostatni. No tutaj plecami w te.
I ostatni.
Tak.
Nie, widać, widać. Fajne.
Ładnie, nie?
Albo ten to ładne.
Które chcesz?
Te.
Takie, o!
Ta.
Taka ci się podoba? No, fajna.
No. Bo tutaj coś jest.
No dobra.
No co to tam było? Co za dziurka?
Jeszcze? Jeszcze też?
Już.
W końcu w domu. Ostatnie dni to jak Domin ma wolne, to my właściwie pół dnia spędzamy poza domem. Nie, Domino?
No tak, dzisiaj od 11 rano do teraz.
No, wróciliśmy o 16 do domu. <laughs> Więc tak, standardowo. Właśnie byliśmy tam na naszej budowie, między innymi. No i zdecydowaliśmy, że jednak zrobimy tą kuchnię krótszą niż zaprojektował nam stolarz, dlatego że po prostu ona i tak jest długa, i tak jest fajna, a chcemy jednak mieć więcej tego salonu, a nie aż tak wyjeżdżać, bo i tak wyjeżdżam dalej niż jest w projekcie. No, ale chciałabym teraz kończyć tego vloga. No i tak, więc dziękuję kochani za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym vlogu.